BERD ostrzega przed kryzysem demograficznym w Europie Wschodniej. Spadek liczby ludności w wieku produkcyjnym może ograniczyć wzrost gospodarczy regionu nawet o zero przecinek cztery punktu procentowego rocznie do dwa tysiące pięćdziesiątego roku. Starzenie się społeczeństwa zagraża dobrobytowi. Byłe kraje komunistyczne starzeją się szybciej, niż zdążyły się wzbogacić. Wiek średni osiągnęły przy dużo niższym P K B per capita niż gospodarki zachodnie, a obecnie demografia hamuje wzrost poziomu życia. Dotychczasowe rozwiązania są nieskuteczne. Programy prorodzinne nie przynoszą trwałych efektów, a migracja na potrzebną skalę nie jest możliwa ze względów politycznych. Mieszkańcy są również sceptyczni wobec zwiększania produktywności przy pomocy sztucznej inteligencji. Trudne i niepopularne rozwiązania. Konieczne są reformy emerytalne i wydłużenie aktywności zawodowej. Jednak politycy, którzy także się starzeją, wolą chronić świadczenia niż promować zmiany. W ustrojach autorytarnych rozziew wiekowy między liderami a resztą społeczeństwa jeszcze się pogłębia. Ostatnie ostrzeżenie dla młodszych społeczeństw. Także kraje młode, takie jak Nigeria, muszą wykorzystać swoją chwilową przewagę demograficzną, zanim okno możliwości się zamknie.